W piątek, 7 listopada w Szkole Podstawowej w Zwierzyńcu Pierwszym, prowadzonej przez Stowarzyszenie Nasza Szkoła, odbyło się wyjątkowe przedstawienie z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Pod hasłem „Jeszcze Polska nie zginęła” uczniowie, nauczyciele i zaproszeni goście wspólnie uczcili dzień 11 listopada, oddając hołd tym, którzy walczyli o wolną Polskę.
Zebraliśmy się dziś, by wspólnie uczcić jedno z najważniejszych świąt w historii naszego kraju – Narodowe Święto Niepodległości.
Dzień 11 listopada to symbol miłości do ojczyzny, walki o wolność, wiary i zwycięstwa. To właśnie tego dnia, w 1918 roku, po 123 latach zaborów, Polska odzyskała niepodległość i powróciła na mapę Europy.
Uroczystość rozpoczęła się od poruszającego wykonania hymnu państwowego. Uczniowie, począwszy od najmłodszych przedszkolaków, zaśpiewali a cappella wszystkie zwrotki Mazurka Dąbrowskiego. Chwilę później odbył się występ taneczny, który wprowadził publiczność w artystyczną część akademii. Następnie wybrzmiały patriotyczne pieśni. Białe róże zaprezentowały uczennice klasy ósmej.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Niepodległa, niepokorna została wykonana przez Zuzannę Kauf.
Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z map, bo jest nasza, bo jest wolna, Bo na imię Polska, Polska ma.
Wojenko, wojenko zaśpiewały uczennice klas piątych i szóstych.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Wzruszające Ojczyzno ma brawurowo przedstawił Wojciech Kiepura w towarzystwie uczniów z piątych i szóstych klas.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat.
Publiczność entuzjastycznie przyjęła również wykonanie My Pierwsza Brygada, pieśni legionowej, która zawsze budzi silne emocje.
Legiony to żołnierska nuta, Legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska nuta, Legiony to wiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelca gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.
Między występami uczniów nauczyciele opowiadali o trudnych czasach zaborów i drodze Polaków do wolności, wplatając swoje opowieści w przebieg przedstawienia i wprowadzając młodzież w historyczny kontekst prezentowanych utworów. Na zakończenie wszyscy zebrani wspólnie odśpiewali rotę, przypominając, że nie rzucim ziemi, skąd nasz ród.
Wśród obecnych na widowni byli między innymi dyrektor szkoły Patrycja Werk, prezes Stowarzyszenia Nasza Szkoła Andrzej Zalski, wicedyrektor szkoły Dorota Adamus, członkowie stowarzyszenia oraz proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Jakuba w Krzepicach ksiądz Mariusz Łyczba. To patriotyczne spotkanie było nie tylko okazją do wspólnego świętowania, lecz także dowodem, że wśród młodego pokolenia wciąż silnie obecny jest duch miłości do ojczyzny. Uczniowie szkoły w Zwierzyńcu Pierwszym pokazali, że można połączyć skromność z prawdziwym talentem artystycznym i profesjonalizmem, który budzi szczery podziw. Wychowanie w duchu patriotyzmu w tej placówce ma realne znaczenie i stanowi wzór do naśladowania.